Złożona petycja ujawniła charakter kryminalny władzy w Polsce.
The next item on our agenda, item fifteen, petition twelve forty-eight slash two thousand seven by Mister Rafał Gawroński.
Pety- punkt piętnasty, petycja tysiąc dwieście czterdzieści osiem przez dwa tysiące siedem, którą złożył pan Rafał Gawroński. Czy pan Rafał Gawroński jest na sali?
Is Mister Gawroński with us?
Jest pan Rafał Gawroński.
Yes, he is.
Bardzo proszę, pan Rafał Gawroński, pan ma pięć minut.
So the floor is yours. You have five minutes.
Proszę bardzo. Tak, chciałbym otrzymać moje dopłaty rolnicze. Spełniam warunki gospodarstwa ekologicznego i to jest podstawa wypłacenia środków finansowych z tego tytułu. Cztery kontrole pozytywnie zakończone na, na terenie mojego gospodarstwa rolnego. To jest pierwsza kwestia. A druga kwestia to jest e, zasada e, państwa i naruszenie artykułu szóstego Traktatu o, o Unii Europejskiej, w szczególności y, punktu pierwszego i punktu drugiego tego traktatu przez stronę polską.
Number one, and the second uh, uh, item is the infringement of Article six of the E U uh, Treaty, and especially paragraphs one and two by the Polish government.
Dziękuję.
And with what we have said at the very beginning, we have to come back to one issue.
dwunastego luty dwa tysiące jedenastego roku. Kryminalne państwo totalitarne w dalszym ciągu nie wypłaciło dopłat Rafałowi Gawrońskiemu.
We don't have much time, so we have to speed things up. We come back to point number ten.
Polska z zemsty za złożoną petycję i treści w niej zawarte skazała Rafała Gawrońskiego na karę pięciu miesięcy ciężkiego więzienia.
We have, uh, this is the visit to Gateshead and Newcastle. Uh, Madam Foley, I'll give you the floor.